WZ250, mała lejara. Dzień dobry! Jeśli szukasz najtańszego rozwiązania do podlewania z węża ogrodowego, to pompa WZ250 będzie świetnym rozwiązaniem. I koszt jest niewielki, 100-120 zł. Jest to dość dobra jakościowo pompa. Posiada mosiężny wirnik, co przy jej cenie jest niewątpliwą zaletą. Niestety, pompa ma też wady. Jest bardzo wrażliwa na zanieczyszczenia i znajdujący się w wodzie piasek. Dlatego warto pamiętać o zastosowaniu filtra. Filtra przed pompą. Należy jeszcze w tym miejscu powiedzieć o dość istotnej sprawie. Podłączając samą pompę, nie można na końcu węża tłocznego podłączyć pistoletu do podlewania, który zamyka i otwiera wypływ wody. Pompa nie wyłączy się sama, a praca bez przepływu w momencie niepodlewania może uszkodzić urządzenie. Podpowiem Ci pomysł na usprawnienie tej formy podlewania. Wystarczy, że zastosujesz specjalny zdalny wyłącznik. Pilot mocujesz na przykład do węża lub trzymasz go w kieszeni bez biegania do gniazda. Możesz wyłączyć i włączyć pompę. Oczywiście, jeżeli chcesz mieć super komfort i dysponujesz troszkę większą kwotą, to najlepiej zdecydować się na zestaw hydroforowy. Możesz wówczas na końcu węża zamontować pistolet, zraszacz, normalnie korzystać jak z sieci miejskiej, czyli przerwanie podlewania automatycznie wyłączy pompę. To jest, pompa włączy się sama, gdy ponownie naciśniesz spust pistoletu. W opisie tego filmu znajdziesz linki, które prowadzą do szczegółowych informacji o omawianej pompie. Serdecznie zapraszam.